Dzień dobry. Mam dzisiaj dla Was bardzo fajną przekąskę, którą będziecie mogli podać do piwka, czy oglądając film i chcielibyście coś przegryźć, to taka przekąska będzie idealna. Oczywiście możecie również zrobić w trochę większej ilości, na przykład na jakąś imprezę sylwestrową, czy jakieś no, spotkania towarzyskie. Będziemy potrzebować w sumie tylko trzy rzeczy. No właściwie cztery rzeczy. A jeżeli byście chcieli zrobić to jeszcze bardziej wykwintnie, to jeszcze dodatkową rzecz możecie dołożyć, czyli do posypania albo czarnuszka, albo kminek. Ja dzisiaj tej przekąski nie będę posypywała niczym, tylko posmaruję jajkiem. I będziemy potrzebować ciasto francuskie. Ciasto francuskie, u mnie waga tego ciasta jest trzysta dwadzieścia gramów. Ja je wyciągnęłam jakieś piętnaście minut wcześniej. Zobaczymy zaraz, czy będzie odpowiednie do zwinięcia, bo jak wyciągniecie od razu z lodówki i będzie twarde, to takie ciasto lubi pękać. I zobaczymy. No chyba jeszcze zimne jest trochę. No już patrzymy się. Piekarnik już możecie, jeżeli ciasto będzie gotowe do zrobienia, to piekarnik możecie już włączyć dwieście stopni góra-dół. Bez termoobiegu. No nie, jeszcze widzicie tutaj, on zaczyna pękać, więc ja to ciasto zostawię na jakieś pięć do dziesięciu minut, żeby ono się trochę ogrzało. No i teraz już chwilkę to odstało. No tu musimy to, co nam pękło, musimy trochę przyklepać. Tak. Myślę, że dalej będzie dobrze. Pięknie, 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 pięknie. Więc nie ma żadnych pęknięć. Ja kiedyś myślałam, że ciasto musi być zimne od razu z lodówki i robione. No ale później z czasem okazało się, że nie, jednak musi nabrać trochę temperatury i oczywiście nie może się y, y, nagrzać bardzo mocno. Teraz lekko przewałkuję, tak delikatnie. Tak. I teraz, moi drodzy, muszę poszukać radełka mojego. Jest moje radełko. I teraz mniej więcej wytyczmy połowę Połowę ciasta, tak mniej więcej. No, nie mniej więcej, tylko właściwie to będzie prawie profesjonalnie. O, tutaj się też. I tak delikatnie tylko odznaczmy. Nie przecinajmy. I teraz będziemy potrzebować pesto. Może to być pesto tak jak u mnie. Ono jest przypuszczalnie z bazylii albo mieszane, bo właściwie mam za słabe okulary i nie widzę. Ale to na pewno może być albo pietruszkowe, albo bazyliowe, albo mieszane. Ale możecie również pesto tak czerwone użyć. Trochę zamieszam, żeby, żeby nam ten olej, który jest na wierzchu, który się wmieszał w, w całe pesto. I teraz smarujemy to pesto tylko jedną tą część, którą oddzieliliśmy. Tutaj myślę, że dwie takie niezbyt duże, właściwie to, właściwie to są łyżeczki. Ja to robię z jednej porcji tylko, tak do, na wieczór do przegryzienia przy filmie. Ale oczywiście możecie zrobić to z większej ilości. I teraz ser żółty. Ser żółty ja kupiłam Goudę, bo zależało mi, żeby te plasterki były cienkie i żeby one się dobrze mi zwinęły, dlatego że cheddar, cheddar on u mnie jest zazwyczaj w sprzedaży grubszy. I teraz wykładam na, na pesto. Także widzicie tutaj zaledwie cztery plasterki. Możecie posypać serem żółtym tartym, tylko on się będzie trochę y, przemieszczał podczas krojenia, może wypadać. I teraz przy, przykryjemy drugą częścią i pokroimy. No takie, widzicie, możecie cieńsze, grubsze. Ja takie średniej grubości. One nie są za cienkie, ale nie są też za grube. Oczywiście to nie muszą być idealnie równe paseczki. I teraz, moi drodzy, ja tu już mam pocięte. Tutaj wyłożyłam blaszkę papierem do pieczenia. Piekarnik już się grzeje i my zwijamy o w ten sposób nasze paluchy.
I teraz mamy już zwinięte paluchy i jajko rozbełtamy. I posmarujemy każdego palucha. I mamy już przygotowane do pieczenia, ale jeszcze, tak jak wspominałam wcześniej, możemy posypać takie paluchy. Według mnie najlepiej było właśnie albo sezam, sezam, mak, czarnuszka, kminek albo gruba sól. I teraz wkładamy to do piekarnika nagrzanego dwieście stopni na około piętnaście dwadzieścia minut. Albo do momentu, aż uzyskają taki ładny brązowy kolor. Tylko uważajcie, żeby nie spalić. Więc paluchy już gotowe. U mnie piekły się one dokładnie, uh, gorące, siedemnaście minut. Dobra, no, nie mogę tego oderwać, bo jest za gorący, ale zobaczę, zobaczcie tu. Uhuhuhuhu. Pięknie, fajnie wygląda. Spróbujemy. Mm, pycha. Pycha, bardzo dobre. I teraz czekamy, do, żeby przełożyć je, żeby one trochę wystygły. I moi drodzy, można zajadać. Słyszycie? Chrupiące, ładne, fajne jest. Jeszcze raz spróbuję, jednak na zimno smakuje. Dla mnie bardzo dobrze. Jeżeli lubicie pesto, to będzie Wam na pewno smakować. Dodatkowo jeszcze możecie w środek dodać na przykład jakiś bardzo cienko pokrojony bekon, boczek wędzony. Możecie dodać, położyć prosciutto lub inną tego typu wędlinę. Zapraszam, moi drodzy, do wypróbowania. Na pewno bardzo fajnie wzbogacą stół imprezowy lub na przykład wieczorem jako dodatek do piwa, do przegryzienia oglądając telewizję. Bardzo szybko się robi, fajnie wygląda i na pewno zaciekawi niejedną osobę, która do Was przyjdzie w odwiedziny. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to bardzo proszę o pozostawienie łapki w górze. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję, polubienie, komentarze, udostępnienie. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na następny filmik. Pa, pa!